Oto zatrzymałem jednego z uczestników pijącego herbatę. Przedstaw się.
Dzień dobry, jestem Marcin Cybulski.
Jak ci się podoba rajd Pełnia?
A jako pierwsza edycja tego rajdu to parę błędów było, ale da się je przełknąć i można iść dalej.
A jak noc? Jak punkty? Trudne czy?
Punkty nie były trudne raczej. Te wilkołactwa, co opowiadaliście, były trochę na wyrost. Nie było tak strasznie. Jeden punkt nie był dosyć dobrze skonstruowany, ale trzeba go poprawić i będzie dobrze.
A spotkałeś wilkołaka?
Nie.
To musisz go spotkać koniecznie.
No chyba tak. Mam nadzieję, że tej nocy wreszcie spotkam i będą jakieś wrażenia.
A jak podobał się paintball?
Paintball nie podoba mi się za bardzo, bo nie widziałem nawet, jak kulki latają, byłem tylko widzem. No, ale myślę, że jakbym uczestniczył, to chętnie by fajnie się postrzelać. Nie wtrącaj się w mój wywiad. Pierwszy udzielam, będę sławny.
Bardzo dziękuję za udzielenie wywiadu z rajdu Pełnia.
2008.